Siemanko, ludziska, z tej strony Mati, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Farming Simulator 15 Mini-Farm. Kolejny odcinek naszego maratonu. No i dzisiaj, jak zwykle zaszły zmiany. O, znowu się dźwignia zbugowała w Ursusie. No i dzisiaj ze mną jest taki przyjaciel Dawid.
No.
No. Na pewno zauważyliście zmianę w jego głosie, ponieważ no, poprzedni mikrofon troszeczkę tam utopił w rosole, ale to już było wcześniej. Jakoś na nim jechał, ale jeszcze później. Co zrobiłeś? <laughs> Przyznaj się, bo...
Jeb w łeb, później lutowanie, no i żeśmy spolili płytę.
Tak, bo ten idiota lutownicą przyłożył do...
<laughs>
Jak to się nazywa tak fachowo? Nie wiem.
Do tej płytki takiej, nie wiem jak to się nazywa.
No, w każdym bądź razie zepsułeś. <laughs> Tak?
No. Nic nie może przecież wiecznie trwać.
Tak, nie wygłupiaj się. Dobra. Nie ma z nami Tacticala, w sumie nagrywam to tak jak nie chciałem, bo miałem to nagrać wczoraj. I po prostu nagrywając to wczoraj miałem to nazajutrz później opublikować. I żebyście mieli to wszystko ładnie o 18, ale ze względu na to, że Tactical miał być, ale go nie było, no to uznałem, że nagramy dzisiaj. No ale że dzisiaj też go nie ma, a maraton musi być, więc opóźniłem trochę publikację do 20 i teraz to właśnie nagrywamy. Pewnie to za chwilę będę renderował i wy to będziecie dzisiaj o 20 widzieć. Dzisiaj, czyli no w tym samym dniu, w którym nagrywamy. O ile się ja wyrobię i YouTube zdąży przetworzyć, a jeżeli nie zdąży, no to troszeczkę sobie musicie odczekać jak zwykle. Nie? No.
Siebie
Co?
do grubego mówię.
<laughs> No nie zaczynaj znowu tej patologii.
No, sam do siebie gada baran.
No, a propos tych belek, to trzeba uważać jak się wywala, zwłaszcza, znaczy jak jadę jeszcze z górki, to mogę tak jak tam. Ale tutaj, jak się jedzie od górki, to lepiej ją wyrzucić na bok, bo wtedy jak jest ten wyrzut z prasy, to ona jeszcze nabiera prędkości, a tutaj jak pod górkę, to już takiej prędkości nie nabierze. Dlaczego? Bo chociażby kilka dni temu, jak sąsiad u mnie jeździł, tam niedaleko mnie, ja mam taki zarąbisty widok na pola, jeździł tam sobie, no i też tak sobie 60-ką sipmą, znaczy nie, oni tam chyba mają FarmTech, dobrze mówię? FarmTech chyba, nie? Metal Fach, nie, czekaj, czekaj, może się popierzy. W każdym razie, co?
Nie wiem.
Nie wiem.
No, nie szkoda ci zawieszenia. No dobra, w każdym bądź razie prasował sobie tą 60. No i tam wiadomo, pika mu pika, bo się mu prasa zapełniła, no to wywala to wszystko. No i właśnie tak się stanął też pod górkę, nie? Znaczy tak jak ja przed chwilą miałem sytuację. No i on sobie taką belkę wyrzucił, no nie? No i za chwilę <laughs> ta belka zaczęła spierdzielać jeszcze dalej, bo u nas to są górki, góry, no to wiadomo. Zaczęła spierdzielać ta belka. No i pierwsze co, no to oczywiście łapa w ciągniku, nie? Zaciąga. No i leci i próbuje tę belkę ręcznie zapaść, no ale co on ją ułapie ręcznie, jak już nabrała pędu, no to już koniec, kaplica, nie? Musiał jej pozwolić lecieć. No i ta belka tak sobie dość daleko uciekła. A że jeszcze nie wszyscy pokosili, to później miał utrudniony dostęp do niej.
Ty, Andrzej.
W sumie nie wiem, czy on ją wziął, czy nie, chyba już jej nie ma.
Andrzej.
Co tam?
Andrzej. Kaplica to moja pani od biologii.
Kaplica? A nie wiem, czy wiesz, ale kaplica to też jest, jeżeli się powie tak w zdrobnieniu kapliczka, to jest coś takiego, to jest takie...
No. To wiem, krzyż, tego typu sprawy.
Tak, tak, bo ty wiesz, ty jesteś, nie wiem, co ty w sumie wyznajesz. No patrz, nie, ja się nie patrzę w tamtą stronę. A widziałeś, że mod wideo ma wyjść?
Buddyzm. No, słyszałem.
Coś tam Goldfox ostatnio udostępniał, no. No ogólnie wiemy, że jest 17. Ja już można ją kupić nawet na oficjalnej stronie. Niestety na Polskę przypadła brzydka okładka z Valtrą. Ja tam do Valtry nic nie mam, ale wolałbym oficjalnie chociażby Massey Fergusona na okładce. Bo to tak mi się bardziej pod Polskę wydaje. No ale dobra. Na pewno teraz jeszcze nie kupię, bo być może później będzie gdzieś taniej. Bo teraz jest, no pewnie tak, też tak myślę właśnie, bo teraz nie opłaca się kupić za 100, za ile tam 150 zł, jak i tak później będzie ten, nie?
No na TDP będzie za 65. No pewnie te barany z TFS-u pewnie tak zrobią. Tak, zrobili z tym, z 15. Kupili kurna chyba stówę więcej.
Nie wiem. Ja wiem, że ja teraz w tym momencie przynajmniej nie polecam kupować, ewentualnie kilka dni przed premierą, nie aż ile to już, w październiku dopiero premiera, nie? No to całe, no to całe wakacje jeszcze tyle może się wydarzyć, tyle tańszych wersji wejść, jeszcze może Gold Edition od razu wprowadzą, jeżeli już teraz mają grę gotową.
No 27.
Bo tam chyba już gdzieś pokazywali tą 17, nie wiem, na jakimś tym. Coś takiego, coś takiego w stylu PGA już można było grać w 17.
Nie ma jeszcze tego.
Takie miejsce tam swoje stoisko. Tylko nie można było robić zdjęcia ani nic nagrywać, ale można sobie, ja tam nie byłem na tym, ale ogólnie wiem, że coś takiego było, bo zapowiadali, że będzie tam stoisko farminga.
Ty, mówiłeś na mnie, że krzywo kostkę na góralach układałem. A tu proszę bardzo, Bolek przestawił.
<laughs> Oj.
Co ja mam robić?
Ale wiesz, to twoje gospodarstwo i tak było tak nałożone na siebie, były tekstury, że... Pożal się Boże, trzeba, bo mi prasa zaraz. Ty tam się szykuj, bo będziesz mnie, skoro już jesteś, to się przydasz, będziesz mnie te belki ten transportował, tylko jeszcze nie teraz.
A to już?
Jeszcze nie, znaczy ja to mam jeszcze trochę do tego. Muszę dokończyć to pole, prasować.
Na co my to załadujemy?
A ja 30 podjadę z tym przyczepką moją.
Jakby może mój rozrzutnik się rozkłada na części.
Nie, zostaw go tam.
Prawda.
Nie maltretuj go. Dobra.
Nie, nie, ten komputer to jest dramat. Ludzie nie mają takich lagów jak ja, mają gorsze komputery. QTFS. I oni lagów nie mają.
No, a ty teraz mówisz o lagach FPS-ów, że spadki? Czy o pingu?
No. No bo ja mam tylko na tej ruskiej mapie mam takie lagi.
No.
Bo pingu to ja mam 10.
<laughs> A, sam internety, już nie Biedronka, teraz już Palestyna. <laughs>
Co Palestyna? Będzie ten. Za 29 będzie ten. Jak mu tam? No. I ten.
Czekaj, bo tam krzoczki są.
Emiraty Arabskie będą.
Co ty nie powiesz?
No. Ją lepszy niż ty.
No to tak, no ja nie wątpię. A ja ci powiem, że jak już się ma ponad to 20 mega, jak już się ma to z 50, z 80, to już jest dobrze.
To już jest dobrze.
Przynajmniej na moje obecne filmy, te 25-minutowe, czasami tam z Eurotrucka mogą dojść do 30-40, to na takie filmy jeszcze jest spoko, ale dwugodzinny odcinek to i tak jest nadal za dużo na mój internet.
Ty, ale wiesz co ci powiem? A wrócę do Krakowania.
Czy wrócisz?
Bo jak... Do Krakowania, bo tam jest, chłopie, przy tych 120 downloadu, to tam jest kurna 1 giga w minutę.
Czyli mówisz, że GTA, tak?
To chłopie, to jest...
<laughs>
Człowieku! <laughs>
Znowu, <laughs> tak, przedtem. <laughs> Ale to było...
Ale
Jak ten twój... No.
tamto ściągnąłem tylko 20%.
A ja nie mogę uwierzyć, jak twój internet to ile to było?
To jak ono mogło mieć?
50 giga tego kraka <laughs> wciągnął.
Ale ja tylko 20% pobrałem.
Wiem, że was to pewnie denerwuje, to weźmiemy to i ten. O tu podbierak, no to już nie te lata, to już tam nie podbiera.
No wymienimy na nowo.
No tak, trzeba.
A ktoś go malował. Go taktyka go iszczał, bo jakiś czerwony bardziej. Niż cała prasa.
No była zielona, była malowana na czerwono, ale no to, że musiała stać przez chwilę, bo zanim tam wybudowałem tą wiatkę, no to musiała troszeczkę stać na polu, no i że tak powiem świeżo malowana, a jeszcze zaczęło tak, no mrzawka taka, no to już troszeczkę farba osłabiona została.
I postrzelałbym se biegiem, ale nie mam.
No bardzo dobrze.
No.
Ale tu grubo ktoś...
Co to za omijaki, panie?
Patrz jak tu grubo zgrabił ten taktikal. On tam stronę grabił. Fajnie.
Ty, czekaj, ja patrzę na belkę, stój.
Co? Nie patrz. Zejdź stamtąd, bo ci jeszcze nogę wciągnie.
Powoli.
Ty, a ta belka skąd cię tu wzięła?
Cicho, patrzę jak belka się powiększa. No tam się sturlała.
No chociaż dobrze, że tutaj.
O, czekaj, czekaj, będziemy wyrzucać.
No bo się przegrze... No pójdź ze mnie!
Co?
No bo... No, <laughs> nie, bo mi pisze, że nogę wsadziłeś i zablokowała się.
No jedź.
No weź, że mi stąd. No nie, butami po mordzie.
Dobra. <laughs>
Ale gry.
To tu mnie, na tu zamiotła sobie.
Dobra, idź tam, łapaj sobie ją. Masz, koło tej wyrzucimy, będzie mieć koleżankę.
A, na klapę. I je klapę.
Teraz ją łap, żeby nie uciekła za mną. Tylko jej nie popchaj, <laughs> żeby jeszcze nie zaczęła uciekać.
Trzymam ją. Nie mamy moda na popychanie. Aż to bym cię kurna popchał. <laughs> I ciągnik bym ci popchał.
Odejdź.
Chyba że się nie da. Ja to sprawdzę na singlu.
Ty jesteś dziwnym człowiekiem.
Wiem, że ten smalec to tego. Wały popychał. Tym, z Tanasem na polu, bo wały popychali.
O. Co ty nie powiesz?
Z dosłownym tego słowa znaczy. O, drzewo ktoś obalił. O, patrz, wrosło się w ziemię.
No, nie ktoś, tylko ktoś jak po pijaku jeździł. <laughs>
To się bardzo. To Marcin nie wiedział, gdzie mieszka. Ja jeszcze wiedziałem.
No, ty wiesz, gdzie mieszkasz, ale... Ech. Ciebie nie było dłużej dzisiaj go.
Pewnie on tu aby my.
Miesiąc cały.
No. Ale ja byłem na lekkiej libacji.
No, miesiąc cały. Terapii było.
Ja byłem na piwku, a on był na wódce. O, gruby kurna prawa autorskie.
Jak tam 11 minut, dobra. Jakie prawa autorskie?
No włączył piosenkę z prawami autorskimi. Chociaż nie, ta jest chyba bez. Od NCS-u to bez.
No, copyright sounds, przyjacielu.
Dobra, to... No dobra.
No możesz mi nie chodzić, bo się czuję niekomfortowo, że mogę rozjechać moją jedyną szansę na załadunek belek.
<laughs>
<laughs> Bo co ty, ja się o ciebie nie martwię, ciebie to może nawet pod prasę wciągnąć.
I... Żenek.
Ja potem ciągnika nie odpalę bez ciebie.
Słyszysz boczka, czy ten telefon aż tak wytłumia?
Coś tam słychać.
A, czyli dobrze. Ty, czekaj. Tu dmuchnę.
No nie no.
Bucha?
No dmucha jak dmuchawa.
No bo tu dziura jest. W słuchawkach jest dziura taka, wiesz, tam na przyciskaniu, podgłośnianiu.
Na mikrofon.
I to podobno mikrofon.
No to jest mikrofon, tak. Nie powiem, że nie.
Ale nie, telefon wyłapał jako słuchawki. Ale ruski Samsung.
Znaczy są dwie ikonki są, bo są ikonka jest słuchawki i słuchawki z takim z boku jeszcze mikrofonik właśnie.
HTC było lepsze. No to same słuchawki wyłapał tak.
Nie wiem, łapaj belkę, nie wiem, czy się za mną nie toczy, bo coś jej nie widzę. Gdzie ona jest? Co za człowiek.
Za tobą.
No dobra, już myślałem, że za mną się turla.
Drzwi się tam.
Dobrze, co mi tu będzie się wietrzyć ma. Ciepło jest. W sumie sobie jeszcze daszek otworzę, o.
Szczerze tył otwórz, żebyś lepiej słyszał.
Właśnie. Dobra, teraz ja fajnie by było, aby można było wziąć widełki te. Tam gdzie było za szeroko, to tam gdzie podbierak nie chycił, jakby to można było wyzbierać. No. Oho. Coś ci potem jeszcze powiem po odcinku, bo to jest takie bardziej między nami. Jak tam się zazwyczaj wyzywamy, to ci coś fajnego powiem. Aha. <laughs> Karol. Ale Dawid, miodowe lata już młynęły. Znaczy minęły, no. To ten. To już nie Karol, ani Tadek. A w sumie jakieś nowe teraz lecą. Gummy Bear? Mhm. <laughs> Gumowego misia. Ja to mnie rozwaliło. Dobrze, że ty jeszcze się tam się jeszcze z disco polo nie wtrącił, bo... Ej, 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 no cieszę się, że cenzura, nauczyłeś się robić cenzurę, dobrze. Ja byś jeszcze mógł wyeliminować tak, żeby nie trzeba było tej cenzury robić, co? Dasz radę? Tam się zaraz wrócę. Tej, bo ucieka, łapaj! Dawaj ją na błotnik! A, złapałem. Jak to pilnujesz, co? Ja muszę na koło łapać? Trzymasz ją? Dobra. Ciekawi mnie, jak w 17 będzie wyglądać to, że będzie można wybierać płeć. Czyżby zrobili kobitkę? Bo teraz to można. Ja będę kobietą. No ja wiem, że ty jesteś gender i te sprawy, Dawid. Wiem, że ty tam transplantację miałeś różnych narządów. Od boczka w sumie zresztą połowę pożyczyłeś. <laughs> Nie. A to nie, to ja takich sąsiadów nie chcę mieć, to ja to zgłoszę. Nie wiem jeszcze gdzie, ale gdzieś na pewno. Tu my. Ja by zgrabiał.
Po kątach? Nie, bo się potem będziesz na okrągło. Jak się zrobi okrągłe. Dobra, tutaj dozbieramy. Reszta niech zostanie. Będzie robić jako taki nawóz. No. Chociaż no. Tak po tym prasowaniu, jak tak patrzę, to różnie czasami zostają nawet po podbieraku takie ślady, że widać, że nie do końca zbiera. Można uznać, że tu jest podobnie. No nie! Ty masz teraz robotę. Ile mi tam procent zostało? Może by jeszcze coś uzbierał na belkę. Nie, 29, to nic ciekawego nie zrobię. To tak, wałek, podbierak do góry, do góry, nie na dół. Okej. Jak tam z czasem stoimy? O, dużo. Powoli. Nie chcę za bardzo podbieraka obić, zwłaszcza że i tak już jest z nim ciężko. Są te kolejne. Bo gdzie on tego waza? On go odwiózł? Czy go gdzieś w krzakach schował? Okej. Dawid, jak tam ci idzie? O ile jeszcze siedzi przy komputerze. A? No jak tam z tym boczkiem, co? Poszłeś czy nie? Poszłeś mu nalać tego soczku, czy nie? No weź no. Nie możesz ładnie napisać. Jak już chcesz obrazić, to napisz, nie wiem, debil, ale nie tak. Aha.
O kurna, popsuło się.
No słyszę. A zaraz zobaczymy, czy ty mnie w konie.
Ale farming.
<laughs> No to mówię, żebyś sobie ogarnął. To nie, będzie git. No i dobra, no. I tak się zawsze kończy. A i tak.
Program Change Editor przestał działać.
Nie Just Editor. Tylko kernel drive.
To nie było z karty.
Z karty też będzie, nie martw się. Teraz nie będę wypinał z zewnątrz, bo znowu mi się porobi, ale na pewno se cofnę. Jak się uda, to wałek zdemontuję. Chociaż przy sipmie to może być na stałe wałek. Wyjdź. Jeszcze jest dużo miejsca. Później i tak to trzeba będzie zrobić przemeblowanie. Znaczy nie przemeblowanie. Dojdą nowe maszyny. Zostanie zakupiony na pewno Ferguson z tych spraw, co mogę wam powiedzieć. Na pewno z Turem wersja.
Do tego pewnie jakaś przyjdzie taka wielofunkcyjna jakaś końcóweczka, żeby była uniwersalna do wszystkiego. Żeby można ją było i gnój, i ten, co tam jeszcze. I belki ładować na pewno. No zboże się niestety nie uda. Bo jeżeli zboże, no to musi być coś stała, musi być konstrukcja, a wtedy belki nie wejdą.
Ty. A mój jąder to kiedy?
A ja nie wiem, kiedy tam na co uzbierasz. Nie da się walkę wpiąć.
Dobra, wbiłem.
No co ty. Dobra, no to teraz tak. Ja biorę 30. Ursusa dużego 12-24 idę schować.
No.
Ty sobie bierz swojego 16, 14 i tam już na polu się szykuj.
No.
Moim.
No.
No.
Pół pola ci urosło.
Wiem, tam jest tak dziwnie. No, oprysków raczej nie będzie, bo z tego co testowałem, to podobno wapno leci.
No wapno leci.
Wapno leci, tak, nie wiem, Dawid tam... Ściany odchodzą od tego, nie? <laughs> Nie wiem. No przynajmniej, no niestety, nie będzie opryskania, bo mapa na to nie pozwala.
Od czego się
Ale będą żniwa na pewno. Jeżeli się uda, to już po tym odcinku, bo nie wiem, czy zbieranie belek już w sumie było, także mam 5 minut, czyli pewnie zajadę, załadujemy jedną, walniemy zdjęcie i resztę zwieziemy już poza odcinkiem i pewnie następny odcinek już będzie od żniw się zaczynał.
Nie fajran.
Przynajmniej od przygotowań do żniw. No i po żniwach będzie sprzedaż zboża.
No, czekajcie, ja będę kosił. Ty, a ty kółku siałeś?
Co?
Ej. Siałeś kukurydzę?
Nie, w tym roku nie miałem nawet czym, ani kto nie miał mi zasiać.
Ja będę miał.
No, dobra, no to dobrze wiedzieć.
A to jak kupię Jondera. Dobrze, ja jadę na to pole. O, dobrze.
I tak bo mi nie nasypało, wiem, ale już wolę objechać. Z przyzwyczajenia. Ten bin tak piszczy, że mam wrażenie, jakby sypał. Tylko zapnij porządnie, bo już mieliśmy tu taki jeden <laughs> epizodzik, że wiesz, zajechał do domu, patrzy się za siebie, sprzęta nie ma, nie? A jak wyjeżdżał z pola, to jeszcze miał. Żyjesz tam?
No, belki zbieram.
Już jedziesz? Czy już jesteś? Już jesteś już?
Ja już jest.
No to.
Jestem szybki chłopak.
Dobra. To sobie już tam dwie zachyć. Od dołu zaczniemy chyba brać.
Robię stół.
Od dołu będzie najlepiej brać.
Ja biorę od dołu i zwożę na górę. Stół układam.
Na pewno jeszcze zostanie dokupiona owijarka, żeby można było robić kiszonkę z balatów. Żeby nie trzeba było tam często bawić się w sieczkę, czy tam te inne sprawy, po prostu ten. Ale sieczkę i tak zrobię, bo sobie wezmę sobie trawę, nie?
O kurna, to.
Dwie, trzy przyczepki, tak mówiłem, wysypię sobie i będzie git.
Trawa to nie sieczka.
No nie jest to takie do końca, nie, ale zawsze coś.
Dobra, mam dwie.
Ja ci tutaj otworzę.
Mam robić stół, czy ci załadować?
Załaduj, czekaj, ja myślałem, że to będziesz ładował. To się cofnę.
To cofnij.
No i już rzucam wsteczny. Starczy?
Jeszcze. Dobra.
Czekaj, panie majster, ja sobie tu na dyszla wskoczę. Dawaj, dawaj. A tu. Ej! Przesadziłeś trochę. Do tyłu trochę cofnij. O, teraz.
Jakie laga.
Gites.
Kurna, otwórzę tą drugą burtę.
No po co?
Bo będą za bardzo będą wystawać i mi będą te widły będą haczyć.
Ja woziłem, dawało radę, dawaj.
No ty to tam kurna swoim złomem.
Ja. Czekaj, to jest. Którym to się chytało? Nie pamiętasz, nie? X, okej.
Nie chyba.
Tyle wygrać, dobra. Teraz musisz jedną. Czemu ty je wypinasz? Nie trzeba już je wypinać.
To lag. Trzeba, bo się bugują. Brudzi.
No i po coś wziął dwie? A, tak chcesz ładować, dobra.
A przyczepę trzeba większą.
No ja tam...
A ja będę miał taką pronarkę na belki, to tam będę ci...
Znaczy ja tam jeszcze obornik, ten rozrzutnik obornika za namową widzów jakiś wychwyciłem większy, tam mi jeden z widzów podesłał fajny rozrzutnik taki.
A, na tego techa.
No i jego tam będzie można burtę otworzyć i tam już powinno wejść ze 3-4 belki na dół i jeszcze dwie na górę i dwa rządki powinny wejść. No co ty robisz, no? No Grzesiu!
No to już nie moja wina, kurna. I ja mówiłem, że tak będzie.
To czego się rwiesz, jak nie umiesz? Było dać mi, ja bym to załadował.
No, co za idiot.
Dobra, dobra. Weź no, podjedź do przodu. Tym razem otwórz dwie burty.
Ale po co się pytam? Ja ci pokażę, że się da. Wysiądź, to ja ci pokażę, że się da.
Ale na grzyby.
Czekaj, kupię sobie Fergusona, to już będziesz cienko stękał. Otworzę ci, bo ty jesteś niedoświadczony.
A, ja kupię John Deere'a.
Ja to bym jeszcze w realu, to bym tutaj z tyłu otworzył, bym jeszcze trzecią upchał. Ona by tak lekko wystawała. Ale by pasami się spięło.
Ja sprawdzę.
Pasami, no i na pasach by się siedziało, nie?
Sprawdzę. No nie miałeś racji. No prasa tak w dół.
A teraz jest złapane?
O, jeb, o kurna, nie patrz. <laughs>
<laughs> Zdążyłem się lekko zerknąć. Jedną weź na górę byś założył. Ja jeszcze tu.
Czekaj, żebym sobie teraz trafił.
Przywieź jedną, damy na sam wierzchołek i jedziemy.
A to wtedy damy dwie.
No, nie, dwie, bo przyczepka nie wytrzyma.
Dwie, dwie.
<laughs> Chociaż ja woziłem, to dawało radę. Trochę do przodu. Jeszcze. Jeszcze mówię, bo szpara, kurde.
Więcej nie mogę.
No wcale. Ty to się, kurde, już niczego nie do...
Chodź tu, kurna, teraz weź tego.
Nie.
Wyciąg bolca.
No.
I w jedną załadujemy.
Weź mi obniż trochę, będzie mi łatwiej. Dobra. Jak to było? Tak? Czy nie tak?
No też tam ci myślę. Nie wyciągać bolca. Tam wyjść.
Nie, ja czekaj. O, tu łapię. Nie? Muszę obniżyć najpierw maszt? Nie.
Ale ty głupi jesteś.
Ja wiem jak... O, tutaj, dobra.
Oj człowiek, kurna, gdzie jest ten alt? Jeden bolec.
To shiftiku się robiło, nie? Ale nie...
Jakie shift? Ja niczym takim nie wiem. Wyciągasz kolce. Przekładasz kolce.
Ja w ogóle tych funkcji nie mam. A mi się ogólnie ostatnio po farmingu mi się opcje popierniczyły, bo jak trzeba drzwi, to ja mam na D, o widzicie, na D mi drzwi zamyka, także mi się to...
Dokręcasz kolce. Wkładasz bolca. Paneweczka,
Ech.
To i też tak. Czekaj, wezmę pierwszą.
No, ciśnij tam.
Jedziemy do domu.
No czemu tak? Nie umiesz, musisz z automata, nie umiesz ręcznie. No, <laughs> brawo, geniuszu.
No dobra. Patrz, pokażę ci, jak ten ciągnik jest idealny, patrz co on robi. Widziałeś?
A ci mówię, jak się coś do Ursusa zrobi, to wszystko się da zrobić, póki nie braknie.
Ten bolec Ten bolec się coś nie mieści. Mów, czy tam dobrze podbił.
No źle trochę, no teraz, dawaj na dół. Powinno wejść.
Nie wchodzi, to twarda belka.
<laughs> Jaka twarda! Przecież to... <laughs> No co ty to? Nie, człowieku, dobra, ja...
Dobra, to złapiemy na jednego kolca.
O Boże. Daj znać, jak załadujesz, ja się idę przejść do jeziora albo coś.
Dobra. A zapiąłeś go, zapiąłeś, żeby mnie nie wypadły mi wszystkie.
Ty, bo nam czas. Przy okazji czas, dobra, przypomniałem sobie wcześniej. Dobra. Tak więc nie będziemy was zamęczać tym jak zdolnościami Dawida do ładowania.
Bo by mi wszystkie wypadły.
Bo ten człowiek musi to zrobić na swój sposób, a jego sposób nie jest za bardzo logiczny. No właśnie, <laughs> dlatego właśnie <laughs> w tym miejscu zakończymy ten odcinek.
Dobra, już jest.
Dawid, pożegnaj się pięknie.
Spoko.
No i byłem z wami ja, także trzymajcie się, cześć, czołem i do następnego.